Halo, halo, cześć, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was znowu w koszarach tradingu. W tym filmie zrobimy sobie krótkie podsumowanie tego, co obecnie dzieje się na rynku kryptowalut, co działo się w ostatnich dniach oraz po prostu podsumujemy sobie obecną sytuację, więc będzie taki to krótki materiał, w którym po prostu przejdziemy sobie przez to, co obecnie warto jest wiedzieć i co aktualnie powiedzmy, że na rynku jest takie najbardziej e, gdzieś tam popularne. A więc dzisiaj rynek w większości jest zielony, tak naprawdę tutaj przez weekend mieliśmy e, trochę większe spadki, większość altcoinów była na minusie, no i tutaj wraz z otwarciem się nowego tygodnia większość altcoinów jest na dosyć sporych plusach, między innymi e, takie projekty jak Destra, tutaj mamy prawie czterdzieści procent zysku, ale też wiele innych takich jak Hash A I, jak Mumu są też na sporych tutaj plusach, więc no trochę nam ten rynek w tym tygodniu nowym odżył. Jeżeli chodzi o Ethereum, to w tej chwili też wróciliśmy na poziomy powyżej trzech tysięcy trzystu dolarów, ponieważ wczoraj były to poziomy jeszcze tutaj w okolicach trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, także tutaj dzisiaj delikatne wzrosty. Jeżeli chodzi z kolei o Bitcoina, no to on sobie radzi zdecydowanie lepiej niż Ethereum, ponieważ Bitcoin dobija nam ponownie do poziomów prawie siedemdziesięciu tysięcy dolarów. No i tutaj wszyscy już czekają właśnie na to, aby ten poziom został przebity. Jeżeli chodzi też o takie powiedzmy altcoiny low cap, o których ostatnio wspominałem, które też mówiłem, że będziemy sobie na bieżąco aktualizowali, no to przejdziemy sobie przez każdy z nich tak pokrótce, ponieważ tutaj też trochę się dzieje. Jeżeli chodzi o projekt E T H, który też jest tutaj częścią naszego wyzwania na, na Telegramie, gdzie staramy się z jednego Ethereum zrobić dziesięć, no to tutaj mamy bardzo fajne odbicie w tej chwili. Tak naprawdę jesteśmy już blisko tamtego E T H, które było tutaj podczas właśnie listingu, ponieważ obecnie do A T H brakuje nam tutaj jakieś dwadzieścia pięć procent, więc myślę, że jest to tylko kwestia czasu. Tutaj E T H tak naprawdę w ciągu ostatnich dosłownie dziesięciu dni odbiło nam o około sześćset procent, więc naprawdę bardzo dobry wynik. Tutaj jeżeli chodzi właśnie o to wyzwanie na, na Telegramie, no to tutaj, e, obecnie ta pozycja, którą sobie tam trzymam, jest na plusie około dwieście trzydzieści procent, ponieważ tam też była ona trochę uśredniana. No i w tej chwili, jeżeli chodzi właśnie o wyzwanie, no to wróciliśmy tak naprawdę do punktu zero, ponieważ znowu tutaj mamy na koncie jedno E T H. E, jakby tutaj poprzednie do zagrania były dosyć średnie z uwagi też na, e, na słaby timing, jeżeli chodzi o tamte pozycje, e, więc tam trochę tego kapitału nam zostało przepalone, ale tutaj E T H nam fajnie odbiło, no i ten kapitał został przywrócony. Póki co ja jeszcze tutaj tego tokena nie sprzedaję, czekam na to, aż przebiją swoje A T H. Aktualnie projekt jest na fazie wypuszczania właśnie już swojego produktu, który ma być live, więc powiedzmy, że tak krótkoterminowo tutaj mogą być jakieś spadki, więc jeżeli ktoś tutaj e, chciałby sobie dokupić, no to być może będzie jeszcze taka okazja, ale patrząc na to bardziej długoterminowo, to uważam, że tutaj jest spory potencjał do tego, żeby jeszcze rosnąć. Drugim tokenem, który sobie omawialiśmy i który także tutaj zaliczył w tym czasie bardzo duże wzrosty, jest oczywiście Neural, który dobił już nawet dzisiaj do poziomów sześćdziesięciu czterech milionów dolarów i to było nowe A T H. Tutaj jeszcze niedawno pamiętam, jak mówiliśmy o tym, kiedy przebije pięćdziesiąt, no w tej chwili już jest sześćdziesiąt, więc ten token też bardzo dobrze sobie tutaj radzi. No i ja tutaj cały czas trzymam sobie sporą paczkę tego tokena. Oczywiście cały czas po drodze ten token sobie gdzieś tam, e, takimi małymi paczkami wyprzedaję, no bo też o to chodzi, żeby odcinać te kupony. W tej chwili, jeżeli chodzi o takie moje pierwsze wejście, no to ten token zrobił już około razy sześćdziesiąt, ponieważ wchodziłem w niego na poziomie jednego miliona, więc jest to na pewno jedno z takich lepszych zagrań, jeżeli chodzi o ostatnie miesiące. Również token R S nieco nam odbił. Tutaj mamy około dwanaście procent w ostatnią dobę. Market cap jest to osiem przecinek trzy miliona dolarów. No i ten token cały czas sobie tutaj trzymam. Jeżeli chodzi o to, no to jeszcze nic nie sprzedawałem, ponieważ tutaj jesteśmy dalej blisko tej mojej ceny wejścia, która jest w okolicy około zero przecinek dziewięć w tej chwili. Mówiliśmy jeszcze ostatnio o Redo, do którego w tej chwili przerzuciłem większość kapitału, jaki był na tonie z większości pozycji. No i tutaj Redo, e, no, jest powiedzmy na tych samych poziomach, okolice pięćdziesięciu milionów market capu. Tutaj, e, póki co nie spodziewam żadnych fajerwerków, no bo cały ton w tej chwili raczej radzi sobie słabo, więc po prostu sobie tutaj trzymam tą pozycję dalej. No i najsłabiej z tych pozycji, o których ostatnio mówiłem, radzi sobie póki co Joecoin. Tutaj obecnie wycena to jest zero przecinek zero szesnaście, więc jestem delikatnie na minusie, jeżeli chodzi o to moje wejście, ponieważ ono było w okolicach zero przecinek siedemnaście trzy, cztery, coś takiego, więc tutaj póki co Joecoin radzi sobie najgorzej, ale dalej tutaj ten token sobie trzymam. Ok, jeżeli chodzi o to, co ostatnio działo się w low capach, jakby co tutaj było rozgrywane, no to na pewno kilka dni temu mieliśmy token P C, czyli jest to Playable Coin, czyli taki beta play do tokena N P C, który tutaj jest właśnie takim, powiedzmy, przeciwieństwem tego tokena. No i tutaj też mieliśmy bardzo duży wzrost na początku, ta narracja bardzo fajnie załapała, jednak aktualnie tutaj kapitał odpływa, wolumeny też pospadały, ta narracja trwała nam jakieś, powiedzmy, tam niecałe dwa dni, no i potem kapitał zaczął się przenosić gdzie indziej. No i takim miejscem, do którego aktualnie kapitał się najbardziej przeniósł, jest oczywiście token Neiro, a właściwie tokeny Neiro, ponieważ, e, no tak w skrócie, Neiro jest to, e, nowy pies tutaj właścicieli Kabasu, czyli tego psa, który był Dogecoinem, który ostatnio niestety zmarł. No i to są właśnie właściciele tego Dogecoina, którzy aktualnie adoptowali nowego psa, no i nadali mu imię Neiro. No i zaraz potem rozpoczęło się prawdziwe szaleństwo, jeżeli chodzi właśnie o <laughs> całego Twittera, ponieważ dosłownie w ciągu kilku minut pojawiło się tych tokenów dziesiątki. Oczywiście większość z nich upadła, no ale w pewnym momencie było tak, że w takich, powiedzmy, rankingach trending mieliśmy nawet po trzy czy cztery tokeny na różnych sieciach. Tak naprawdę ten token Neiro pojawił się i na Ethereum, na Solanie i też na innych sieciach, więc po prostu był on wszędzie.
No i tutaj nawet ludzie na Twitterze zastanawiali się, w który właściwie token mają wchodzić, który jest tym, e, powiedzmy głównym. Tak naprawdę na kilku z nich można było zarobić. Ja między innymi wchodziłem właśnie w jeden z nich, który no jakby nie okazał się ostatecznie tym głównym, ponieważ obecnie, e, dosyć mocno tutaj, e, spadł od swojego A T H, ale i tak udało się tutaj fajnie na nim, e, gdzieś tam zarobić, kilka takich wejść oraz kilka wyjść. Pozwoliło to tutaj, e, wygenerować gdzieś tam powyżej jednego Ethereum zysku, więc było to całkiem dobre zagranie. No ale takim głównym w tej chwili tokenem okazał się jednak, e, ten, który w tej chwili jest też tutaj numerem jeden, jeżeli chodzi właśnie o Ethereum. Ma on market cap na poziomie czternaście przecinek dwadzieścia dwa miliona. No i tutaj właśnie jeżeli chodzi o takiego krypto Twittera, no to przez większość właśnie gdzieś tam influencerów jest on uznawany za tego głównego. Tutaj między innymi pisze o nim Overdose oraz też kilka takich innych większych kont, więc możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o Ethereum, no to właśnie ten token tutaj został tym, e, numerem jeden. Ale ciekawa sytuacja jest z kolei na Solanie. No bo na Solanie też powstało tych tokenów dosyć sporo. Tutaj widzicie, że jeżeli chodzi o Hot Pairs, to mamy tak naprawdę na pierwszym, drugim miejscu właśnie tokeny Neiro, które są po prostu dwoma różnymi tokenami. Tutaj jeden z nich ma market cap na poziomie około pięćdziesięciu milionów oraz ponad dwieście trzydzieści milionów wolumenu, więc jakby to jest naprawdę, e, mocny wynik. No a drugi ten token ma market cap na poziomie osiemnastu milionów oraz także wolumen ponad dwieście milionów. Oczywiście jeżeli chodzi o ten wolumen, to też trzeba patrzeć na to trochę z przymrużeniem oka, ponieważ na Solanie, e, działają takie specjalne boty, które mają na celu właśnie kręcenie tego wolumenu tak, aby wyglądało to jak najlepiej i aby projekt mógł się pozycjonować jak najwyżej właśnie w rankingach, czy tam jakichś właśnie takich rankingach właśnie trending, czy chociażby hot pairs, aby był po prostu bardziej widoczny. No ale co nie zmienia faktu, że na Solanie naprawdę jeżeli coś takiego powstaje, no to e, z dużym przytupem i po prostu jest wokół tego dużo hałasu. Jeżeli chodzi o Solanę, to w żaden z tych tokenów nie wchodziłem, raczej tylko rozgrywałem tutaj właśnie Ethera. No i tak reasumując, jeżeli chodzi właśnie w tej chwili o low cap memecoiny, no to trwa właśnie taka narracja na, na Neiro. Zobaczymy, jak ona się rozwinie, bo, no bo jakby E, tutaj wiadomo, jeżeli chodzi o benchmark do Dogecoina, no to tutaj Neiro ma dużo do nadrobienia, więc wydaje mi się, że ta narracja jeszcze chwilę może potrwać, ale oczywiście nie przypuszczam, żeby to było jakieś takie długoterminowe, żeby tutaj miał to się stać jakiś taki blue chip, jeżeli chodzi o memecoiny. Też szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że chociażby w tym tokenie Neiro na Ethereum, jeżeli popatrzymy sobie na na to, kto głównie trzyma ten token, no to tutaj oni tutaj na początku wysnajpili około siedemdziesiąt procent całego supply. Tutaj widzicie, że wszystkie te, e, transakcje, no to nie mamy ani jednej sprzedaży, jeżeli chodzi o tych snajperów, czyli pierwszych siedemdziesięciu kupujących. Tutaj widzicie, że większość z nich trzyma, a większość tego zostało przetransferowane na inne wallety, które również ten token trzymają, więc tak naprawdę w tej chwili team jest tutaj w posiadaniu no, zdecydowanie większości, e, tokenów. To nawet możemy sobie zobaczyć też na holdersach, jak to wygląda. Tutaj widzicie, snajpili oni to na przykład po sto dolarów, czy nawet po osiemdziesiąt sześć, No i obecnie tutaj mają zysk na poziomie, nawet e, skończyła się skala. No i tutaj trzymają w tym tokenie na przykład na jednym tylko portfelu sto trzydzieści sześć tysięcy dolarów, gdzie płynność to jest sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Jakby jednym takim zrzutem z jednego portfela mogliby ten projekt już zabić. No i tutaj widzicie, że trzymają oni zdecydowanie większość właśnie supply. Tutaj naprawdę te pierwsze wallety są mega na plusie. Tutaj mamy z kolei właśnie te wallety, gdzie były te tokeny przetransferowane. No więc w tym tokenie e, tak to wygląda i niestety tak wygląda też większość tokenów, które ostatnio powstają, że tutaj teamy bardzo mocno snajpią te tokeny i trzymają do supply, co też nie jest do końca złe, wszystko zależy od tego oczywiście, jakie intencje ma team, no a tego niestety my nie wiemy, więc tutaj w takich tokenach jest spore ryzyko właśnie w związku z tym, że to supply jest pod kontrolą po prostu teamu. Jeżeli chodzi o samo Ethereum, o samą sieć, no to też ja w tej chwili podchodzę do tego bardzo zachowawczo z uwagi na to, że no tak jak tutaj widzicie chociażby po tym Gwei, tak naprawdę nic się na, te, na Ethereum nie dzieje, te narracje, które powstają, trwają nam czasami po kilka godzin, kilka dni, ale szybko się kończą, ten kapitał migruje cały czas z tokena na token, z właśnie trendu do trendu i po prostu nie ma nowego kapitału, to po pierwsze, a po drugie nie ma też takich zapalników, które miałyby sprawić, że no jakby cała sieć Ethereum miałaby tutaj nam wystrzelić. Oczywiście patrząc w perspektywie kolejnych miesięcy uważam, że to się zmieni. Uważam, że tutaj jeżeli chodzi chociażby o E T F-y na, na Ethereum, no to one tutaj e, mogą sporo namieszać, mogą też sprawić, że cena Ethera tutaj pójdzie nam mocno do góry. Póki co jeżeli chodzi o te E T F-y na Ethereum, no to tutaj no, nie dzieje się aż tak dużo, jak miało to miejsce na Bitcoinie oczywiście, ale też tutaj nie ma aż takiej promocji z tym związanej. Też trzeba pamiętać, że mamy okres wakacyjny, więc też jakby większość takich inwestorów powiedzmy tradycyjnych jest mniej aktywna w tym czasie. Tutaj jeżeli chodzi o taki całkowity wolumen w ciągu ostatniej doby, no to jest to osiem i pół miliona dolarów, a jeżeli chodzi o taki całkowity market cap tych E T F-ów, to jest około dwieście sześćdziesiąt trzy miliony, gdzie w porównaniu do Bitcoina to jest tak naprawdę no nic, no bo Bitcoin tutaj ma siedemdziesiąt osiem miliardów tego właśnie market capu i około dwa przecinek dwa miliarda dolarów wolumenu dziennego. Więc tutaj Ethereum jeszcze ma sporo do nadrobienia. Póki co, tak patrząc krótkoterminowo, to wygląda tak dosyć średnio, ale uważam, że to się nam rozkręci. Uważam, że tutaj przed Ethereum jeszcze spore wzrosty i na całym też ekosystemie Ethereum będzie się sporo działo. I tutaj właśnie takim jednym z wyznaczników dla mnie jest ta ilość Gwei, która póki co jest na, no tutaj po prostu szoruje po dnie. No i zostając jeszcze na chwilę przy Ethereum, to trzeba też pamiętać, że cały czas mamy tutaj taką tą niepewność i też trochę strach związany z wyprzedawaniem się właśnie tutaj funduszu Grayscale, który w ostatnim czasie zrzucił ponad osiem miliardów dolarów w samym Ethereum właśnie na, na rynek. No i cały czas trzymają oni tutaj a, dosyć sporo tego Ethera. No i dlatego właśnie tutaj w tej chwili Ether, tak jak możecie zauważyć na tym wykresie, bardzo mocno traci do Bitcoina. Tutaj w ciągu ostatnich kilku dni stracił on, e, powiedzmy od tego miejsca e, gdzieś tutaj około osiem procent z uwagi właśnie na tą niepewność oraz fakt, że po prostu tutaj e, no cały czas mogą się pojawiać zrzuty. No i to jest podobna sytuacja, jak miała miejsce też na, na Bitcoinie, czy to właśnie kiedy te E T F-y wychodziły, czy też ostatnio, kiedy to rząd Niemiec te tokeny nam zrzucał, to też właśnie była taka niepewność, e, strach, no i podobnie teraz jest na Ethereum. E, to się oczywiście skończy i tutaj w momencie, kiedy właśnie te powiedzmy zagrożenie zniknie, no to też więcej osób będzie skłonna do tego, aby w samego Ethera inwestować, aby też inwestować w projekt na Etherze, no i wtedy możemy mieć taki właśnie powiedzmy alt season, jeżeli chodzi o sieć Ethereum. No i też patrząc sobie obecnie na chociażby wolumeny, widzimy, że no tak naprawdę w ciągu ostatniej doby Solana dwukrotnie przeskoczyła Ethereum, jeżeli chodzi właśnie o wolumen. Tutaj na Ethereum mamy wolumen na poziomie około jednego miliarda dolarów, z kolei na Solanie jest to, są to prawie dwa miliardy. Więc pokazuje to, że tutaj no w tej chwili Solana, e, bardzo dobrze sobie radzi, nie tylko sama sieć, ale też, e, no sam token, bo tutaj jeżeli patrzymy sobie na Sol, no to ona aktualnie tutaj jest już blisko przebicia znowu poziomu tych dwustu dolarów. Tutaj na pewno byłoby to bardzo bullish dla całego ekosystemu też, e, właśnie Solany. Gdyby ten poziom udało się przebić, no to wiadomo, że jest taka też bariera psychologiczna, e, która by sprawiła, że od tej wyceny Solana mogłaby polecieć nam jeszcze dalej, a wraz za nią oczywiście też wiele tokenów na tej sieci, tak jak między innymi ostatnio zrobił token Mumu, który tutaj jest kolejnym kandydatem, moim zdaniem, na to, żeby, e, stać się takim jednorożcem na właśnie Solanie i żeby przebić poziom jednego miliarda market capu. Tutaj w ciągu ostatnich kilku dni ten token wzrósł nam do około dwieście procent, no i jego market cap to jest w tej chwili ponad dwieście trzydzieści milionów dolarów. Tutaj stało się to sprawą dwóch rzeczy przede wszystkim. Raz, że tutaj sporo takich większych inwestorów zaczęło o tym, e, pisać w jednym momencie, więc też była to też taka bardziej akcja skoordynowana. No i drugim powodem było to, że tutaj sporo takich większych portfeli, powiedzmy takich whale'i, zaczęło wrzucać naprawdę duże kwoty właśnie w ten token. E, powiedzmy część z nich sprzedawała chociażby właśnie WIFA i przerzucała ten kapitał do Mumu, co też napędziło nam właśnie tą spiralę wzrostów, która cały czas tutaj trwa. No i jest to taki jeden z tokenów, który, e, potencjalnie ma szansę, aby właśnie stać się kolejnym tokenem na Solanie, który przebije ten jeden miliard. No bo w tej chwili patrząc sobie właśnie tak na memecoiny, no to jest on na miejscu siódmym. Tutaj mamy oczywiście na pierwszym miejscu Dogwifhat, Bonk, Popcat, a Bomb oraz M E F. Więc zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Ja osobiście tego tokena, e, nie mam, kiedyś go obserwowałem, kiedy były jeszcze na poziomie tam czterdziestu milionów, ale akurat w niego nie wchodziłem. E, akurat jeżeli chodzi o Solanę, to rozgrywam ją raczej mniej niż Ethera. No i też warto wspomnieć o tym, że ostatnio odbyła się ta konferencja właśnie Bitcoina, na której udział brał, e, Donald Trump. Tutaj złożył on sporo takich deklaracji, jeżeli chodzi właśnie o rynek kryptowalut w Stanach Zjednoczonych, o to, e, co zrobi, jak to będzie wyglądało. Tutaj między innymi wspominał on no chociażby o tym, że pierwszego dnia, kiedy obejmie właśnie stanowisko, no to tutaj zwolni Gary'ego Genslera, czyli e, tutaj powiedzmy przewodniczącego S E C u, który jest negatywnie nastawiony do rynku kryptowalut. E, to też pojawiły się informacje o tym, że po prostu ułatwi on prowadzenie biznesu właśnie takiego krypto w Stanach. Generalnie, jeżeli ktoś z Was oglądał tą konferencję, no to raczej mm, nie było tutaj jakichś fajerwerków. Oczywiście w tonie pozytywnym, no bo jakby jak mogłoby być inaczej. Tutaj jakby wśród powiedzmy osób, które interesują się krypto, jest sporo wyborców, e, którzy będą głosowali na Trumpa, więc nie mogło być inaczej, ale nie było tutaj żadnych takich fajerwerków. No i też właśnie podczas tego wystąpienia można było zauważyć spadki, między innymi na Bitcoinie, czy też właśnie na projektach e, PolitiFi, które w tej chwili radzą sobie dosyć e, średnio. Tutaj większość z nich bardzo mocno pospadała, między innymi tutaj e, token MAGA, który jest, tracił ponad czterdzieści procent w skali ostatniego tygodnia. No i tutaj tak naprawdę poza tym jednym tokenem na Solanie związanym z Kamalą Harris, no to większość jest też na sporych minusach. No i to niektóre są naprawdę dużo, bo tutaj jest, mamy na przykład dziewięćdziesiąt procent na Dark MAGA. Uważam, że ten trend jeszcze wróci w e, kolejnych tygodniach, miesiącach, do czasu elekcji na pewno będzie się to jeszcze przewijało. Ale to też pokazuje właśnie, że w tej chwili kapitał szybko się nudzi, no i przeskakuje po prostu dalej. Dlatego w tej chwili, jeżeli ktoś z Was rozgrywa jakieś low capy, jakieś powiedzmy projekty na Ethereum, szczególnie te nowe, to moim zdaniem nie warto jest z nich zostawać jakoś dłużej, tylko raczej właśnie brać jakieś zyski, wychodzić całkowicie i czekać na kolejne okazje i sobie przechodzić gdzieś tam dalej. Tutaj dobry przykład jest na przykład na tym właśnie Neiro, który rozgrywałem. Tak jak tutaj widzicie, ja wchodziłem w token kilkukrotnie, tutaj w tym miejscu, w tym miejscu tutaj sprzedawałem, tutaj znowu wchodziłem, sprzedawałem, znowu wchodziłem, sprzedawałem. I tak naprawdę tutaj w tym momencie, kiedy właśnie sprzedałem, to był tak naprawdę ostatni moment, żeby jeszcze na jakiejś górce wyjść, bo potem te spadki były już coraz większe, tutaj te wzrosty były już dużo mniejsze. No i tak naprawdę gdybym tutaj tego nie sprzedał, to wyszedłbym pewnie na minus, więc to pokazuje, jak te narracje szybko się zmieniają, jak te tokeny mogą szybko gdzieś tam e, tracić wolumeny i znaczenie, więc po prostu trzeba szybko reagować i tym kapitałem sobie jak najlepiej obracać. Ok, przypominam jeszcze, że są ostatnie dni tego miesiąca, więc jest dostępnych kilka jeszcze miejsc, jeżeli chodzi o ten bonus na giełdzie Bybit. Także jeżeli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na tej giełdzie, to poniżej macie link do rejestracji i dzięki niemu otrzymujecie właśnie tutaj bonus na start na trzydzieści U S D T do wykorzystania na giełdzie. No i poza tym przede wszystkim macie także dostęp do sekcji V I P na naszym Discordzie Koszar Tradingu, na którego także Was zapraszam. Link macie poniżej także w opisie. I tutaj mając właśnie dostęp do tej sekcji V I P, macie tutaj ekspozycję na treści, które są tworzone przez naszych traderów, którzy każdego dnia wrzucają właśnie informacje odnośnie tego, w co wchodzą, jak widzą rynek, jak do niego podchodzą, dają też analizy różnych projektów. Więc jeżeli ktoś z Was jest traderem, jeżeli ktoś z Was się tym interesuje, to na pewno warto tutaj być, ponieważ po prostu tutaj czasem można fajne gdzieś tam zagrania trafić. Oraz jeżeli ktoś z Was ogólnie się interesuje rynkiem, no to macie tutaj masę sekcji, które są na pewno przydatne, gdzie można sobie właśnie analizować rynek, można sobie gdzieś tam sprawdzać konkretne projekty, też pisać z innymi osobami, więc jest to takie miejsce, gdzie na pewno warto jest być. Ok, tak na zakończenie, jeżeli chodzi o to, jak obecnie podchodzę do tego rynku, no to cały czas, tak jak też tutaj pisałem właśnie, na swojej grupie na Telegramie, którą też Was zapraszam. <clears throat> Ja w tej chwili podchodzę do rynku w sposób taki dosyć zachowawczy, raczej nie staram się szukać okazji jakichś takich e, na razy sto, jakichś okazji życia, tylko przede wszystkim staram się tego kapitału nie tracić, to jest taki mój priorytet numer jeden, no a po drugie staram się właśnie gdzieś tam w różny sposób po prostu te, to Ethereum pomnażać, ponieważ Ethereum jest u mnie tym aktywem numer jeden, tak jak między innymi robiłem to właśnie ostatnio na, na tym tokenie. Też niedługo właśnie zrobię taki materiał odnośnie tego, jak w ten sposób można podchodzić do tego typu zagrań, jak można powiedzmy taki day trading na memecoinach sobie robić w taki sposób względnie bezpieczny, żeby w tym okresie można było sobie właśnie to robić. Pamiętajcie, że cały czas jesteśmy w okresie, kiedy na rynku dzieje się jeszcze mało, kiedy te wolumeny są dużo mniejsze niż zazwyczaj, kiedy po prostu jest też trochę tej niepewności, więc w tej chwili uważam, że przede wszystkim trzeba skupić się na tym, aby tego kapitału nie tracić w głupi sposób, ponieważ do tego jest masa okazji, a ten kapitał będzie nam potrzebny w kolejnych etapach tego rynku, które uważam, że będą znacznie lepsze. Uważam, że w tym cyklu wszystko co najlepsze jest jeszcze przed nami i na to właśnie staram się przygotowywać w ten sposób, aby właśnie ten kapitał po prostu był na ten czas gotowy. Także bądźcie uważni, ponieważ tych okazji do stracenia jest naprawdę dużo, masa skamów, masa projektów, które po prostu są takimi typowymi projektami, które mają po prostu zebrać płynność, więc naprawdę warto w tej chwili podchodzić do rynku w sposób taki bardziej zachowawczy i też z większym takim dystansem. W tym filmie to już by było w sumie na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnym materiale, a za dzisiaj już dziękuję i życzę Wam dobrego tygodnia i do zobaczenia. Cześć!